Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, witajcie. No i mamy piąteczek. Długi weekend się zaczyna w Ameryce. Wyjeżdżamy do lasu w okolice Payson, czyli północno-wschodnia strona Arizony. Dokładnie jedziemy do takiej małej miejscowości, która nazywa się Clints Wells, czyli studnia pana Clinta. No i mamy popołudniową porę, godzinę 18. Wyruszyliśmy, jedziemy autostradą 17 na północ w tej chwili. No, nie jest to daleko, jakieś półtorej godziny w dobrych warunkach. Dzisiaj, ponieważ wszyscy wyjeżdżają, to może się okazać, że będzie 2 godziny. No ale jedziemy w piękne, chłodne, lesiste, arizońskie strony. Proszę Państwa, w Arizonie nie mamy wielu problemów, natomiast jeden, który mamy, polega na tym, że w czasie lata wszystkie zimniejsze strony, które mają przyzwoite temperatury, piękne okolice, góry, las i czasem wodę, znajdują się w kierunku północnym od Phoenix i praktycznie prowadzi tam tylko jedna droga, więc każdy weekend, a już szczególnie długi weekend, ta jedna biedna autostrada zapełnia się całym tłumem ludzi.
It's an eraser. Oh, it's a mint. I thought it was going to be an eraser. Oh, eraser having a pizza. Really? Let me see. Went somewhere. Pencil. I also
No i tak jak widzicie na załączonym obrazku, tworzą się korki. No wystarczy, że jest jeden wypadek na autostradzie i jest problem, jak to się mówi. Czasem się zdarza, że droga, którą w normalnych warunkach pokonuje się w godzinkę czy półtorej godziny, zajmuje 4 albo 5 godzin. I nie bardzo jest możliwość, żeby przed tym uciec, bo po prostu nie da się. Z prawej i z lewej strony mamy pustynię, po której normalnym samochodem nie da się przejechać. No na szczęście dzisiaj nie jest tak źle. Jedziemy sobie spokojnie na północ w kierunku Flagstaff. Mamy tutaj takie zwolnienie, ale cały czas jedziemy. Także powinniśmy z lekkim opóźnieniem dotrzeć sobie na miejsce.
W miejscowości Camp Verde zjechaliśmy z autostrady numer 17 i teraz skręciliśmy na wschód w drogę numer 260. A Camp Verde to po prostu obóz zielony, tak? A leży nad rzeką Zieloną, czyli nad Verde River, jedną z nielicznych stałych rzek w stanie Arizona. A dokładnie mamy takie stałe rzeki trzy, które płyną przez cały rok na powierzchni ziemi, a nie albo całkiem wysychają, albo płyną pod powierzchnią ziemi. Także Camp Verde jest zielone z powodu tej rzeki, rośnie tutaj sporo drzewek, są nawet winnice i można się napić lokalnego wina. A my będziemy się wspinać na góry, które się znajdują przed nami, czyli na Mogollon Rim. Jest to spora wspinaczka. Phoenix leży na wysokości mniej więcej od 1200 do 1500 stóp, czyli coś w okolicach 350 metrów nad poziom morza. A będziemy wyjeżdżać na wysokość ponad 7000 stóp, no czyli prawie 2500 metrów nad poziomem morza. Także jeszcze chwilkę i zaczniemy się wspinać ostro pod górę. Została nam niecała godzinka i około 20 powinniśmy być na miejscu. No to dzień dobry Państwu, chłodny arizoński poranek. Jak widać za mną lasek sosnowy, słońce świeci. Godzinka pewnie jakieś przed 7 jest, ale nawet nie wiem, bo nie sprawdziłem. No i temperatura pewnie w okolicy 6-7 stopni Celsjusza, ale też nie sprawdziłem, muszę zobaczyć. Zaraz popatrzymy. A tak wygląda mniej więcej nasze obozowisko. Stoimy po prostu w lesie. Jest to tak zwany National Forest, czyli las państwowy, w którym jak najbardziej można sobie stanąć na wypoczynek. Nic to nie kosztuje, także trzeba tylko zachowywać się rozsądnie, nie robić dziadostwa. Na przykład nie wolno ogniska palić teraz, bo jest zakaz. No i mamy 4 przyczepy, kilka namiotów. Dzisiaj jeszcze chyba trochę ludzi dojedzie, także impreza się rozwija, jak to mówią. No, a na razie jeszcze wszyscy śpią, oprócz nielicznych. Tak my sobie tutaj będziemy obozować przez najbliższe kilka dni.
No dobrze, proszę Państwa, jest poranek niedzielny, odpalamy maszynę, jedziemy zobaczyć miejsce, które się nazywa Potato Lake, czyli jezioro ziemniaczane tak zwane, no. Chłopaki się tu bawią moim jeepem, no zobaczymy, co będzie. Dobra, jedziemy. Tak jest. Jedziemy. Na jeziorko, zobaczymy, co będzie. No, patrz pan, jaka cywilizacja. Nie wiem, co gorszy z tym, z przyczepami nie widać, ale ciekawe, czy potem. No prawie dotarliśmy do ziemniaczanego jeziora, dalej się już nie da jeepem dojechać, bo jest brama zamknięta. Także idziemy jeszcze kawałeczek zobaczyć, jak to jeziorko tam będzie wyglądać. No i po krótkim spacerku dochodzimy do leśnego jeziorka. Nigdy tu nie byliśmy, także nikt nie wie, jak to będzie. Zobaczymy, jedziemy zobaczyć, no. Jakaś przestrzeń wodna, akwen wodny bez znaczenia strategicznego, tak wygląda, tak? Jak to mówią żołnierze. Woda w Arizonie jest tak zwaną rzeczą cenną, także każdy akwen wodny, który się uda znaleźć i nadaje się albo do pływania, albo do jakichś tam innych czynności, zawsze jest cenny. No i pięknie mamy. Super jeziorko, jakieś ślady tu nawet są. Co to było?
Pazurów.
Jakiś pazurska. No, plaża błotnista. Tak jest. No ale jeziorko jest. Nie, takie. Fajnie. A tak przyjechaliśmy na tak zwany zwiad terenowy, żeby sprawdzić, czy warto ewentualnie się wybrać z dzieciarnią. Także zobaczymy, kobiety ocenią. No a w międzyczasie nam się tutaj impreza rozwinęła. Tutaj panie robią śniadanie. Dobra, tak. Proszę.
Serek ja sama robię.
Tak, te cztery panie robią śniadanie dla mnie, także to <laughs> jakby co się ktoś pytał. Tak, gdzie kucharek sześć, tam jest ciasno w kuchni. Dzieci się bawią, jak widać. Także mamy tutaj kolonię, prawda, jak pionierzy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć RV. Oprócz tego mamy jeszcze tutaj ekipę namiotową. To przejdę się wam pokazać nasz obóz. No to tacy krewni, znajomi, różni ludzie z naszego polskiego towarzystwa. Każdy ma swoje zabawki, jak widać. Tutaj jedni się opalają, drudzy kawę piją. A ja pomalutku. Pani Ania się uśmiecha. Jest. No, także zajmujemy tutaj może z pół hektara lasu i tak nam czas sobie powoli upływa. Zobaczymy, co się będzie dzisiaj działo. Pewnie gdzieś Robert tu motorki szykuje. Muzyka gra. No, dobrze jest. No, proszę Państwa, mamy poniedziałek wolny w Ameryce, bo mamy Memorial Day i idziemy sobie do miejsca, które się nazywa Kinder Crossing. Nie wiem, skąd ta nazwa, bo brzmi znajomo. No ale musimy zejść w dół takiego kanionu. Zaraz wam tutaj pokażę panoramkę, bo jest ciekawa. No i tam powinna być jakaś woda. Także zobaczymy, co będzie. Całą wycieczkę tutaj musiałem przywieźć jeepem, bo jest to takie miejsce, gdzie dość trudno dostępne. No i jako na końcu teraz się zbieram tutaj. Będziemy schodzić na dół do rzeczki. No a widok jest niezwykły, między innymi dlatego, że <clears throat> las się wypalił tutaj w tym kanionie. To jest takie miejsce, które się nam duża część lasu wypaliła. No i został taki odkryty kanion z takimi ostrymi zboczami, a na dole widać płynie rzeczka. No i musimy tam sobie zejść do tej rzeczki. Także kawałeczek będziemy pylać na dół. Tutaj mamy ekipkę, ostatnie resztki. <clears throat> Cała reszta już poszła na dół. No i będziemy pomalutku schodzić na dół. No, pożary w tym terenie często się zdarzają. Czasem są spowodowane przez ludzi, ale bardzo często są spowodowane uderzeniem piorunów. Jak przyjdzie lato, zacznie się sezon monsunowy, to tutaj często są burze z piorunami i wystarczy jedno uderzenie pioruna, by zapalić las. Nie? Nieraz taki pożar się rozprzestrzenia dość szeroko i mamy takie potem terenki. Erozja potem wypłukuje tutaj te miejsca, które zostały wypalone. Oczywiście tych drzew wypalonych nikt tutaj nie usuwa, one sobie stoją. Są Rozkładają się, no i tak sobie leżą, aż się zużyją. No, idziemy dalej. No i dobrze, proszę Państwa, dotarliśmy. 20 minut zajmuje zejście na dół, czy niedaleko. No i mamy takie miejsce, gdzie można się kąpać. Cała nasza tu ekipa już się rozłożyła, ja jestem ostatni. Kapitan schodzi ostatni, jak to mówią. Proszę. Mamy rzeczkę. Cenne znalezisko. Woda w Arizonie jest zawsze cennym miejscem. No, idziemy na brzeg. No, woda nie jest bardzo głęboka, nie jest też za zimna. Proszę bardzo. Dzieciarnia się bawi. Praktycznie mamy całą plażę dla siebie, nikogo tu nie ma na razie. Także mamy takie fajne miejsce na popołudniowe zabawy. Są tu ryby i są raki. Nie mamy za bardzo czym tych raków łowić, a szkoda, bo byśmy może udałoby się ugotować jakąś zupę rakową. No i proszę Państwa, mamy poniedziałkowy wieczorek, powoli godzina 18 i większość naszych ludzi już tutaj albo wyjechała, albo się właśnie pakuje, a my jedziemy dopiero jutro rano, także jeszcze mamy spokojny wieczorek tutaj razem z Państwem Kasią i Zbyszkiem. No i przy zachodzącym słoneczku sobie nieśpiesznie szykujemy się do wieczorka. Rano wstaniemy, no i pomkniemy do pracy radośni, wesoli. I tak do następnego weekendu pewnie.
No, czyż nie wygląda pięknie? No jest wtorek, 5:30, słuchajcie. Jak tam było, tak tam było, ale zawsze jakoś było. Jeszcze nigdy tak nie było, żeby jakoś nie było. Zwijamy zabawki. Wracamy do domu, nawet najdłuższy weekend kiedyś musi się skończyć. Las opustoszał, zostało tam kilka przyczep gdzieś jeszcze po okolicy, ale prawie nie ma ludzi. No, to jedziemy. I do zobaczenia w jakimś następnym przypadku.